Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku serii Mierzymy. Dzisiaj zapraszam Was na przegląd sukienek, najbardziej codziennych, ale ze dwie propozycje będą fajne też na wyjście. Z C and A, czyli ze sklepu, do którego nie wchodziłam chyba od lat nastoletnich. Wcześniej pamiętam, że jeszcze tam zerkałam na tą młodzieżową kolekcję, czyli Clock House, ale jeśli chodzi o standardową, to nie wiem, czy ona się zmieniła na przestrzeni ostatnich e, tych dobrych lat, albo czy ja po prostu bardziej dojrzałam do tych ubrań, ale znalazłam sporo fajnych sukienek, które po pierwsze mają świetne składy, będą odpowiednie na lato, na upały, ale także właśnie krojowo i kolorystycznie wzorami bardzo mi odpowiadały, także zapraszam na ten przegląd. Oczywiście linki do wszystkich rzeczy znajdziecie na dole w opisie wraz z moimi wymiarami, tak żebyście wiedziały, jaki rozmiar wybrać dla siebie, a jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, takie filmy pojawiają się raz w tygodniu, także żeby być na bieżąco z nowymi publikacjami, zachęcam do subskrypcji kanału. O ile sam filmik jest na temat sukienek, czyli zarówno moja, jak i wasza ulubiona kategoria, tak jednak zamówiłam dodatkowo ten kombinezon i według mnie będzie to fajny kombinezon na wyjście, dlatego też od razu Wam zaprezentuję i polecam Wam śpieszyć się, jeśli Wam się podoba, ze względu na to, że aktualnie kosztuje sto jedenaście złotych, przeceniony jest z dwustu trzydziestu chyba, jak dobrze zapamiętałam. I jeśli chodzi o skład, to podszewka jest stuprocentowo bawełniana, wierzchnia warstwa jest to wiskoza z domieszką lnu i ma przepiękną strukturę, to jest taki jasny beż z takim jakby ciemniejszym brązikiem, ale tej ciemniejszej nitki jest naprawdę niewiele i daje naprawdę fajny efekt. Na sobie mam rozmiar czterdzieści dwa i wszystkie sukienki, które zamówiłam tutaj, także będą dokładnie w tym samym rozmiarze. Leży idealnie, dopasowany jest tutaj w górnej części, w biuście. Wszędzie zabezpieczone jest silikonem, więc możemy ten kombinezon jak najbardziej nosić zarówno z dołączonymi ramionczkami, albo całkowicie bez ramionczek i powinien się trzymać. Jakby mam tutaj trochę luzu, tylko tak z góry, wiecie? Ale wydaje mi się, że ten silikon będzie trzymał tutaj wszystko. Nawet można tutaj tę stronę odwrócić i wydaje mi się właśnie, że tak wygląda na modelce, więc jakby to możemy sobie dostosować. No i wiadomo, że to trochę będzie odstawało ze względu na to, że ten materiał jest całkowicie luzem. O, tak mi się podoba, tak wygląda ładnie. I tak, dopasowane jest w górnej części w biuście, więc wszystko się ładnie trzyma. W talii jest luz i tutaj na przestrzeni brzucha tak samo. Nie podkreśla mi brzucha, podkreśla ładnie pośladki, z tyłu raczej taki dopasowany z odkrytą połową pleców. No i jak widzicie, nogawki są takie bardziej luźne, ale mam wrażenie, że tutaj ta góra, mimo też tej dodatkowej warstwy materiału tutaj, to wygląda zgrabnie i ten dół też ładnie się prezentuje. Jakby nie poszerza za bardzo, mimo właśnie tych szerokich nogawek i wygląda ładnie. I jak widzicie, na długość fajnie mi pasuje. To jest taka komfortowa długość dla mnie do obcasów, że nie wyglądają na za krótkie, A jednocześnie wygodnie mi jest chodzić, w przeciwieństwie do takich, które bardziej leżą na podłodze. Szczerze jestem za, tym bardziej w takiej cenie. Jeśli w dalszym ciągu lubicie motywy zwierzęce w ubraniach, to zdecydowanie zwróćcie uwagę na tę sukienkę, ponieważ wygląda przepięknie. Kosztuje jedynie czterdzieści pięć złotych, jest przeceniona z dziewięćdziesięciu, wykonana jest z wiskozy, a tutaj podszewka, która jest w biuście, jest bawełniana. Sukienka dopasowana jest w górnej części, ładnie podkreśla talię, biust. Tutaj w biuście są marszczenia, możemy fajnie ją dopasować do sylwetki, tak żeby też ten biust ładnie utrzymać i żeby był stabilny, jak będziemy nosić. Dopasowana jest też bardziej w przestrzeni brzucha, nie aż tak bardzo, że nie opina mi się ten materiał, jak widzicie, nie podkreśla brzucha, ale po prostu tutaj nie jest aż tak luźna, chociaż troszeczkę więcej luzu jest, mam wrażenie, na plecach. Dalej właśnie się tak delikatnie rozchodzi w kształcie litery A. Bardzo podoba mi się to wycięcie, ponieważ jest głębsze, jest, zaczyna się naprawdę dosyć wysoko i ładnie się układa, ponieważ nie jest to na boku, tylko tak na szerokości uda, dzięki czemu faktycznie to wycięcie będzie ładnie tę nogę ukazywać w ruchu. Długość do połowy łydki, bardzo korzystnie wygląda. Mamy tutaj połączenie beżu z brązem, także jeśli Wam się ten motyw nie przejadł po prostu po tym, jak był modny kilka sezonów temu, no to śmiało zamawiajcie. Następnie urocza sukienka w liliowym odcieniu, która kosztuje aktualnie jedynie sto dwanaście złotych, jest przeceniona z dwustu. Skład to tencel z dwudziestoczteroprocentowym lnem i ma podszewkę, która jest stuprocentowo wiskozowa, która jest w obszarze biustu, więc nic tutaj absolutnie nie prześwituje. Według mnie wygląda prześlicznie. Ja akurat lubię liliowy odcień. Tu jest właśnie taki odcień, który wpada delikatnie w ciepłe tony. Właśnie nutkę ma różu w sobie, dzięki czemu jakby mam wrażenie, że taki fiolet jest bardziej korzystny i bardziej pasuje dla większości osób, ale ta sukienka ogólnie dostępna jest także w kremowym odcieniu, w tym odcieniu także prezentuje się przepięknie. Jest ogólnie dopasowana tutaj w biuście, jak widzicie, ma dekolt w kształcie serca z takim marszczeniem tutaj na środku. Pod biustem jest pas, który ma za zadanie podkreślić talię i tutaj też ten obszar wyszczuplić i uwydatnić dzięki temu biust. Następnie jest taka bardziej lejąca, jak widzicie. Tak, układa się w kształcie litery A, nie jest rozkloszowana, nie jest też dopasowana, długość do połowy łydki z takim rozporkiem tutaj z lewej strony. Podobają mi się bardzo rękawki, tutaj są lekkie bufki, ponieważ zakończone są gumką. Gumka jest także tutaj na dole i są takie obszerniejsze, więc dodają tutaj fajnie objętości, przy tym dając delikatny efekt. Z tyłu prezentuje się w ten sposób, także trochę pleców jest odkrytych i teraz co widzę, no to o ile nie prześwituje tutaj w biuście, to prześwituje tutaj, jeśli chodzi o bieliznę. Tak czy inaczej, według mnie jest naprawdę warta uwagi. Teraz coś w zdecydowanie żywszym kolorze. Przepiękny odcień zieleni, taki trochę seledyn. Mam wrażenie, że jest nieco cieplejszy niż na zdjęciu na modelce.
Ale bardzo się dobrze w takim kolorze czuję i wydaje mi się, że naprawdę fajnie ożywia. Sukienka kosztuje siedemdziesiąt złotych, jest przeceniona ze stu czterdziestu, dostępna jest w tym kolorze, ale także w czerni, a skład to wiskoza z dwunastoprocentowym nylonem. I jest to sukienka, która imituje sukienki kopertowe, ale faktycznie tutaj jest wszystko, wiecie, na stałe przyszyte. Mamy też przyszycie tutaj już w dekolcie, które możemy, wiecie, odpruć i żeby mieć nieco szerszy dekolt, albo zostawić w ten sposób i tak też bardzo ładnie się układa. Dopasowana jest w biuście oraz w talii. Ładnie talię podkreśla. Mamy dołączony pasek, który możemy tutaj jeszcze dodatkowo związać. Rozkloszowuje się tutaj na dole i też ma obszerniejsze, bufiaste rękawki, które zakończone są gumką i tutaj też mamy podszewkę, która jest wiskozowa właśnie tylko tutaj w tych rękawach. Tył całkowicie zabudowany, długość nad kolanko i tutaj jak widzicie ten materiał się nieco może rozchodzić, ale nie na tyle, żeby coś tam, wiecie, się ukazało pod spodem. Tutaj tego materiału jest wystarczająco na zakładkę. Powiem szczerze, że wydaje mi się, że zostawię ją w szafie, ponieważ dobrze się czuję, jest to fajny materiał. Kolorystycznie mi pasuje, nie mam nic w takim odcieniu w szafie, ale coraz mam więcej zielonych. I też ma delikatną strukturę tutaj ten materiał, nie jest całkowicie gładki i to też według mnie jest fajnym atutem. Super propozycja po prostu na co dzień, na lato. Kolejna propozycja jest w różowym odcieniu, kosztuje aktualnie sto sześćdziesiąt złotych, przeceniona jest z dwustu, wykonana jest z tencelu z dwudziestoczteroprocentowym lnem. Występuje tylko w tej wersji kolorystycznej. Jest to sukienka, która jest asymetryczna, z odkrytym jednym ramieniem i z taką falbanką na drugim. I jest raczej dopasowana, jak widzicie, przypięcie jest dopasowana w biuście, nigdzie mi tutaj materiał nie odstaje i dalej też jest raczej taka opływająca sylwetkę. Ładnie podkreśla talię, ponieważ jak widzicie tutaj jest zwężenie. Nawet mam wrażenie, że mogłoby być tutaj troszeczkę mniej materiału, ponieważ mam tutaj sporo luzu. Gdyby tutaj, nie wiem, było jakieś odcięcie, bardziej dopasowany materiał, to też biust byłby ładniej podkreślony, a w ten sposób, no to tutaj jest luz. Osobiście mi tutaj czegoś brakuje i wydaje mi się, że jakiś cieniutki pasek ozdobny, na przykład w odcieniu złota, srebra, w sumie w zależności od tego, jaką biżuterię lubimy, tutaj by pomógł, żeby ją przełamać, tym bardziej, że jest tutaj odcięcie właśnie w talii i tutaj w tym miejscu mógłby być taki cieniutki paseczek, ponieważ mimo tego żywego koloru mam wrażenie, że jest to taka nudnawa trochę propozycja. Jest to fajny materiał, no i fajnie sprawdzi się także na wyjście, ale myślę, że zyska wiele naprawdę z takim ozdobnym elementem w talii. Jeśli chodzi o długość, połowa łydki z lekkim wycięciem tutaj z boku. Ta propozycja bardzo kojarzy mi się z latem, z urlopem, z wakacjami. Będzie to fajna rzecz do zarzucenia na szybko na kostium. Jest to bardzo cieniutka bawełna. Ogólnie kosztuje siedemdziesiąt złotych, jest przeceniona ze stu trzydziestu. Ma taki jakby plamiasty, trochę a la tie-dye'owy, tylko w pełnym kryciu wzór. Połączenie pomarańczowego koloru z fioletem. Według mnie wygląda to naprawdę świetnie. Jest to sukienka, która ma dekolt w kształcie litery V. Tutaj z takim lekkim marszczeniem pod biustem i według mnie biust jest bardzo ładnie uwydatniony i też pod spodem jest tutaj taka delikatna gumka.
A następnie się rozkloszowuje, więc tutaj jest naprawdę bardzo dużo materiału. I ona jest ogólnie taka luźniejsza, workowata z elementami gumki, więc jakby też jeśli waga nam się waha, czy w jedną, czy w drugą stronę, to ona też będzie wyglądała fajnie, ponieważ może wyglądać luźniej albo mocno się rozciągnąć jednak w przypadku, gdy nam waga wzrośnie. Rękawy są luźniejsze, zakończone gumką i tu jest wszystko połączone właśnie ze sobą, ale według mnie wygląda korzystniej, nie poszerza mi w tej strefie, co zazwyczaj jednak mają tendencję właśnie takie modele, gdzie nie ma tutaj odcięcia pod pachą. W tym przypadku mi nie przeszkadza, ale to też chyba dlatego, że ten biust tak ładnie się uwydatnił i ładnie się tutaj materiał opina. Z tyłu jest zabudowana tylko z takim delikatnym wycięciem tutaj na szyi. Długość w moim przypadku to kilka centymetrów nad kolanem. Mamy jeszcze jedną propozycję w zielonym odcieniu, tym razem połączenie zieleni z bielą. I to jest kopertowa sukienka, która kosztuje sto jedenaście złotych, przeceniona jest ze stu sześćdziesięciu i wykonana jest ze stuprocentowej wiskozy. No i jest to bardzo kobiecy krój, który lubię, właśnie kopertowa, więc możemy sobie dopasować do naszej sylwetki tutaj w talii, zmarszczyć też, tak jak lubimy tutaj dół, ten materiał nachodzący. No i przepięknie podkreślam ten typ sukienki biust, ponieważ mamy głębszy dekolt, ale dosyć wąski, więc nie pokazuje zbyt wiele, ale jak widzicie, biust jest przepięknie podkreślony, tak samo zresztą jak talia. Rękawy są tutaj takie delikatne, z lekką bufką, ale jak widzicie mało co nachodzą na ramiona, a tutaj jest w kształcie bardziej litery A. Długość zaraz za kolano, jeszcze to nie jest połowa łydki, tylko nieco krótsza niż niektóre sukienki tutaj. To połączenie kolorystyczne zdecydowanie po pierwsze i zwraca uwagę, ale też fajnie ożywia i będzie to fajna opcja zarówno na wiosnę, jak i na lato. Ta sukienka spodobała mi się ze względu na wzór tego materiału i na kolory, ale jeśli chodzi o sam krój, o ile bardzo mi się podoba, tak nie do końca dobrze się w niej czuję, a to dlatego, że ja nie przypadam za tak zabudowanymi sukienkami. Ja lubię mieć dekolt odkryty, lubię wydłużyć szyję um, i nie lubię uczucia materiału tutaj na szyi. O ile tutaj nie jest to wyczuwalne, tak jednak wydaje mi się, że zdecydowanie korzystniej na mnie wyglądają właśnie te z wycięciem tutaj z dekoltem. Ogólnie sukienka kosztuje sto dziewięćdziesiąt złotych. Wykonana jest z wiskozy z dwunastoprocentowym nylonem, więc składowo wypada świetnie, jest w granatowym odcieniu, no ale takim nie, niezbyt głębokim, stonowanym i ma takie jakby plamy, ścieżki białe, zakończone różem, jakby z obramówką różową i według mnie wygląda to naprawdę ślicznie. Sukienka jest o prostym kroju, z dekoltem zaokrąglonym, zabudowana, jak już wspomniałam, rozchodząca się delikatnie w kształcie litery A, z dołączonym paskiem, tak żeby talię podkreślić. Rękawy, jak widzicie, są obszerne, z delikatną bufką na górze i zakończona właśnie tak szerzej tutaj, ale jest tutaj idealna ilość materiału, jest dostęp do zegarka, co bardzo lubię, ponieważ niektóre sukienki tutaj są zbyt ciasne i, i często źle to wygląda, no a tutaj wygląda to świetnie. W ogóle ma kieszenie A z tyłu prezentuje się w ten sposób. Długość do połowy łydki. Wydaje mi się, że to będzie fajna sukienka na wyjście, może dla bardziej dojrzałych kobiet, osób też, które nie lubią pokazywać dekoltu, pokazywać biustu. Też będzie fajna to propozycja do pracy. Po prostu ja nie do końca się czuję, o ile materiał mi się podoba i wzór tak. Gdyby tylko tutaj było jakieś wycięcie, to zdecydowanie to by była moja bajka. Kolejna propozycja to szmizjerka i o ile to nie jest mój ulubiony krój i tak nie do końca dobrze się w nim czuję, ale starałam się tutaj wybrać coś dla każdego. Bardzo spodobał mi się tutaj ten materiał, ten wzór, połączenie kolorystyczne, dlatego też ją zamówiłam. Kosztuje sto siedemdziesiąt złotych, jest wykonana ze stuprocentowej wiskozy i mamy tutaj guziczki po całości, czym się charakteryzuje właśnie tego typu sukienka z paskiem w talii. Jest tutaj sporo luzu, bym powiedziała, że tak czuję się naprawdę w niej bardzo wygodnie. Guziki są zakryte tutaj materiałem, nie są na wierzchu. Biust jest bardzo ładnie podkreślony, talia tak trochę w sumie. Nie ma tutaj zbyt dużego luzu, ona bardziej jest taka opływowa tutaj, jeśli chodzi o sylwetkę, dzięki czemu też wygląda niesamowicie korzystnie. To jest kolejna sukienka, słuchajcie, z kieszeniami, także jeśli lubicie ten dodatek w sukienkach, to warto zwracać uwagę na sukienki z C and A, ponieważ faktycznie jest ich sporo. Długość do połowy łydki, rękawy są bardziej po tej dopasowanej stronie, w szczególności jeśli chodzi o ramiona. Troszeczkę luzu jest bardziej w tej przestrzeni od łokcia w dół. Kolory tutaj to jest głównie granat oraz błękit, ale są też elementy fioletu i takiej zgniłej i zieleni i według mnie bardzo fajnie to leży, mimo że są to zupełnie inne tonacje, fajnie to komponuje się ze sobą. Tutaj zdecydowanie bardziej dziewczęca propozycja. Sukienka kosztuje czterdzieści pięć złotych, jest przeceniona z siedemdziesięciu, a skład to stuprocentowa wiskoza. No i dostępna jest w takiej wersji, czyli w różu, w kwiaty, ale także niebieska w kwiaty. A obie wersje naprawdę bardzo ładnie wyglądają. Sukienka jest dopasowana w biuście, tutaj ze sznureczkiem do przywiązania na środku. Dopasowana jest w talii, dalej delikatnie się rozchodzi, ponieważ tutaj ta pierwsza falbanka jest taka bardziej dopasowana i z każdą kolejną jest coraz szersza. Czemu tutaj ta góra jest bardziej dopasowana, a dół mocno się rozchodzi. Ma bardzo gładki, miły w dotyku materiał. Z tyłu prezentuje się w ten sposób. Plecy są bardziej odkryte. Na długość tuż przed kolano ja się bardzo dobrze w takiej długości czuję i sukienka bardzo mi się podoba, więc wydaje mi się, że zostanie w mojej szafie. Lubię właśnie takie sukienki na co dzień. Następnie prosta sukienka, która będzie idealna na co dzień, tym bardziej, że występuje w wielu odcieniach, więc wydaje mi się, że każdy znajdzie coś dla siebie. Ja wybrałam tutaj fioletową opcję, ale dostępna jest także zielonkawa, na taki trochę seledyn bym powiedziała, czarna oraz szara, więc naprawdę wybór jest fajny. Kosztuje aktualnie siedemdziesiąt złotych, przeceniony ze stu trzydziestu, a skład to stuprocentowa wiskoza. Jak widzicie, dekolt jest tutaj zaokrąglony. Jest taki standardowy krój, jak w przypadku podkoszulek, bokserek. Dopasowana jest tutaj w biuście z odcięciem w talii i z tego miejsca jest rozkloszowana i ładnie się tutaj marszczy. Ma kieszenie. Z tyłu prezentuje się w ten sposób, gumka jest tutaj po całości.
I właśnie ma takie grubsze ramionczka, które też są jakby takie pofalowane troszeczkę. A długość tutaj tej sukienki jest do połowy łydki. Taka bardzo prosta propozycja, którą możemy na szybko zarzucić i nie martwić się tym, co założymy danego dnia. Ja osobiście w przypadku tego rozmiaru mam tutaj nieco luzu w górnej części. Wydaje mi się, że w przypadku mniejszego rozmiaru zdecydowanie byłaby bardziej dopasowana i też biust lepiej by się układał w przypadku właśnie tutaj noszenia jej bez biustonosza. Ponownie coś bardzo ożywiającego, połączenie czerwieni z różem. Bardzo lubię takie połączenie kolorystyczne. Sukienka kosztuje sto dziewięćdziesiąt złotych, jest to wiskoza z czternastoprocentowym lnem i jak widzicie, krój jest taki bardzo kobiecy. Mamy tutaj bardzo głęboki dekolt, wręcz tutaj kończy mi się w tym miejscu, ale tu już tak lekko nachodzi na zakładkę i ogólnie jest taki bardzo wąski, więc nie pokazuje zbyt wiele. Mamy tutaj takie szerokie płaty materiału, dlatego ta góra jest bardziej zabudowana. Jeśli chcemy tutaj schować ramiona, to będzie idealna sprawa, fajna na lato, na upały, na zwiedzanie na przykład, ponieważ ramiona będą okryte tutaj w większości. Ten model sukienki też dodatkowo stworzy efekt figury klepsydry, ponieważ nachodzi tutaj delikatnie na ramiona, dzięki czemu daje tutaj taki efekt właśnie podkreślonych ramion wychodzących tutaj na szerokość. Podkreślona jest bardzo talia i dalej jest rozkloszowana, dlatego też wspomniałam, że jest to bardzo kobiecy krój, a z tyłu jest całkowicie zabudowana. Długość też tak bardziej za kolano niż do połowy łydki. Bardzo podoba mi się tutaj ten wzór, dlatego ten model bardzo Wam polecam. Ta sukienka mogłaby być naprawdę hitem, ale niestety nie jest pod względem kroju do mojej figury. Kosztuje ogólnie dziewięćdziesiąt złotych, przeceniona jest ze stu sześćdziesięciu i jest to sukienka, która jest pół na pół len ze wiskozą, więc super. Też podoba mi się bardzo ten materiał, też róż z czerwonym, tylko w takiej wersji zeberki. Jest to kopertowa sukienka, ale nie jest standardowo przewiązywana, tylko mamy tutaj wszyty sznurek, z którym wiążemy właśnie tę sukienkę, przez co nie jestem w stanie tego materiału dopasować tutaj pod siebie. I tutaj mi po prostu odstaje w biuście, nie wiem, czy to będzie aż tak widoczne. Tutaj też, żeby związać te wystające właśnie części materiału, to też z tej strony jest luźno i jest bardzo odkryty przez to dekolt, ale po prostu to nie prezentuje się jakoś szczególnie dobrze. Jakoś mi to do końca nie gra. Sama sukienka w sobie daje mi taki efekt bardzo prostej sylwetki. Nie ma tutaj widocznego wycięcia. Spróbuję teraz po prostu mocniej związać ten materiał, ale już jak widzicie sporo biorę tej części, która jest tutaj na zakładkę, żeby zobaczyć, jak wtedy będzie wyglądała. Chcę zobaczyć, czy wtedy ta talia będzie nieco lepiej wyglądała, no i też to marszczenie jednak wtedy robi robotę, ale w dekolcie dalej Jest nie do końca ciekawa sytuacja, jakoś tak, nie wiem, wydaje mi się, że to mogłoby znacznie lepiej wyglądać. Z tyłu prezentuje się ta sukienka tak, a długość, jak możecie zobaczyć, tuż pod kolano. Na koniec prosta sukienka w białym odcieniu, która kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, przeceniona jest ze stu dwudziestu, jest ze stuprocentowej bawełny. I tutaj, jak widzicie, mamy taki pasek gumowania w biuście. Ramionczka są tutaj odczepiane, wydaje mi się, że spokojnie można ją nosić śmiało właśnie bez ramionczek, ale wybrałabym wtedy rozmiar mniejszą niż normalnie nosicie, ze względu na to, że tutaj i tak ten materiał jest bardzo rozciągliwy, a w momencie, gdy chcemy nosić bez ramionczek, no to wtedy też musi się dobrze, stabilnie trzymać i lepiej, żeby ten materiał się właśnie bardziej naciągnął, dopasował do sylwetki, niż był nieco taki luźnawy, jak w moim przypadku tutaj, w moim rozmiarze. W talii jest takie lekkie marszczenie i właśnie układa się w kształcie litery A. Z tyłu dokładnie ta sama bajka. Już sukienki o takim kroju pokazywałam Wam z marki H and M. Wydaje mi się, że nie w tym roku, ale w poprzednim na pewno. Kochani, to już by było wszystko na dziś. Dajcie mi znać, co myślicie o tych sukienkach C and A i czy chcielibyście zobaczyć więcej filmów właśnie z ubraniami tej marki, czy zrobić standardowy haul ubraniowy, poszukać właśnie ubrań do stylizacji. Dajcie mi znać, ponieważ chętnie zwrócę uwagę. Po prostu tym razem zaszyłam się w kategorii sukienki i znalazłam wystarczająco dużo, żeby nagrać dla Was oddzielny filmik właśnie z tą kategorią, ale następnym razem mogę zrobić właśnie standardowy haul ubraniowy, oczywiście jeśli będziecie mieli na to ochotę. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
I need you. I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.